Siemaneczko ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Auto za 400 zł. Dzisiaj spróbujemy wykręcić tą szpilkę urwaną. Pożyczyłem sobie tutaj taki przyrząd do odkręcania szpilek, bo mam dwa sposoby na odkręcenie tego. Albo po prostu podgrzać tu trochę, spróbować tym wykręcić. To się zazębia i można kręcić normalnie grzechotką. Tu sobie klucz przygotowałem. Albo jak się to nie uda, to po prostu naspawać nakrętkę i pod wpływem to temperatury wtedy odkręcać. Jeszcze pożyczyłem palnik. O, palniczek. Podgrzeję tutaj trochę tak o delikatnie, żeby blok był ciepły. Taki dość taki teraz jest zimny. Podgrzejemy to i spróbujemy to odkręcić. A jak nie, to będzie drugi sposób. I później, jak się uda to wykręcić, to zamawiamy części i robimy odcinek ze składania tego i zobaczymy, jak to będzie jeździć. Więc tu czekajcie, tu jakiś kurwa, o, jakaś karteczka nawet wymiany oleju zajebana. Dobra, to jest nieważne. Tu, tam trzeba wyrzucić. Dobra, grzejemy to. Dobra, podgrzałem blok. Dookoła i tą szpilkę wysającą. Ciepły, w sumie dość gorąca jest. Teraz spróbujemy tym odkręcić. Może pójdzie. Przez cały weekend właśnie zalewałem jakimiś odrdzewiaczami tutaj i trochę wyczyściłem. O, idzie? Chyba idzie. Idzie. Cyk, pięknie. Wiedziałem, że się wykręci. Widzicie? Idzie pięknie. Teraz idzie, ale gorąca. O. Proszę bardzo, jak wygląda ona. Cała zarypana. Ale już trochę ostygła. O. I to chyba była właśnie przyczyną tego, że tu ciekł olej. Skorodowało to całe, w ogóle nie mogłem jej podnieść. I tu bokiem sobie ściekało. W sumie tutaj, głównie w tym miejscu. Może trochę ją podniosło. Teraz planujemy głowicę. I właśnie w tym miejscu jeszcze był przedmuch. Wyczyścimy sobie powierzchnię. Planujemy głowicę, nowe śruby, nowa uszczelka, pasek.
Się nowy założy, bo rolka i pompa wody były wymieniane, ale przy takiej robocie jak się ściąga pasek, no trzeba go wymienić. Więc pasek będzie nowy. Udało się odkręcić, jestem zadowolony. Nie trzeba kombinować, nie trzeba spawarki szukać, bo zalewałem przez cały weekend wudekiem sobie tą szpilkę, wszystko ładnie poszło. Może to coś dało, może nie. Mi się wydaje, że coś dało, bo ciągle chodziłem, czyściłem szczoteczką tu dookoła i zalewałem ją z 2-3 razy dziennie i poszło bez problemu. To było na tyle w tym odcinku, ludziska. Czekajcie na odcinek ze składania, zamawiam części i widzimy się w następnym odcinku. Na razie i siemano.